No hej. Znowu jedziemy, znowu niedziela, znowu wyjazdowa niedziela. Jedziemy w góry. Na Szrenicę mamy w planie wejść. Zobaczymy, czy nam się uda. Mam nadzieję, że się wdrapiemy, ale najpierw jeszcze trzeba zatankować autko. Ale się genialna pogoda zrobiła. Chmurki roz, rozeszły się, słoneczko wyszło, świeci pięknie. Oj, będzie się fajnie wchodziło na górę.
No!
Gdzie idziemy? Tylko tam do tamtych drzew? Czy gdzieś dalej?
Nie, nie widać miejsca, gdzie idziemy.
Co ja się wpakowałem? A gdzie twoje te skorupiaki?
Co? Jakie skorupiaki?
Raki.
A nie mam raków na razie.
Teoretycznie ile? Do schroniska na hali Szrenickiej jedna godzina. E, Piotrek chyba nam więcej zejdzie. Doszliśmy pierwszy kawałeczek, tam gdzieś jakaś rura się rozszczelniła chyba. Przepraszam, przepraszam, służbowo.
Rura się rozszczelniła.
Służbowo.
Popatrzcie, wodospad Kamieńczyka, pierwszy przystanek. Niektórym gorąco. Gorąco. Dobra, schronisko Kamieńczyk. No i co, idziemy dalej. Hala Szrenicka dwa i cztery dziesiąte kilometra, czyli jakieś pięć godzin w tym tempie. Okłamali mnie!
Oszukali mnie.
Powiedzieli, że Hala Szrenicka i tam finish, a jeszcze idziemy gdzieś wyżej. Już widzę, już widzę, jak tam będę wchodził. Mhm. He?
Bilet, zapomniałam o tobie.
Ale nie, czy ty płacisz?
Wiedziałem, ty zawsze o mnie zapominasz. Pamiętasz tylko o swoim mężu. Wiesz co?
To jest, Grzesiu, twój bilet. Jesteś legalnie, możesz wejść na teren parku.
To jest mój bilet. Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję ci, Michale, rozliczymy się przelewem.
Nie ma sprawy. <laughs> Możemy przelać.
Mam ambitny plan pobiec kawałek na górę. Jest! Jest! Udało się! Jest i drugi. Decent, decentoturowiec.
Gile lecą.
Jak tam, Piotr?
Stromo, ale widok przedni.
Gdzie? Po płaskim się szło.
No po płaskim.
Po płaskim. Ale idziemy jeszcze wyżej, nie?
No.
Tutaj tylko herbatka, teraz czy później na powrocie?
No nie wiem. Zaraz dojdzie ekipa, to będziemy wiedzieli.
Mmm.
Napęd na tył, a napęd na przód wtedy.
Energia. Energia o poranku. Znaczy o, o obiadku.
Wyobraźcie sobie, że gorącą kawę podają. Normalnie można sobie sparzyć język.
Piotr przed chwilą wymyślił, że lepiej tutaj byłoby wjechać cieniasem. No dawaj wąski, jak ja wbiegnę, a ty nie wbiegniesz, ty rok trenujesz, ty no.
No.
No, ja nie biegałem.
To tak.
Ile ja mam lat? czterdzieści? To ja nie biegałem pięćdziesiąt lat. Dobra. Nie dam rady chyba. Na pewno nie wbiegnę na raz. Ale jak to podzielę na tysiąc kawałków, to wbiegnę powoli. Etapami. Słuchajcie, tam jest... Tam jest Szrenica. Piotrek rzucił sobie wyzwanie z kuzynem, że wbiegną na Szrenicę od samego dołu. Tylko że Piotrek, Piotrek trenuje bieganie od roku. Nie wiem, stoję już chyba dziesiąty raz, ale powiedziałem sobie, że wbiegnę tam na tą Szrenicę. Zrobię to w pięćdziesięciu etapach, ale to zrobię. Chłopaki dopingują, też biegają po kawałku. Tak się mijamy co dwadzieścia trzydzieści metrów, ale damy radę.
Słuchajcie, udało się. Wszyscyśmy dali radę. Nawet Wojtek pobiegł. Wbiegł, wbiegł ten ostatni kawałek. Udało się. Nie wiem, wstawaliśmy może dwadzieścia razy.
Wujek, żeby ci telefonu nie zwiało.
Dam radę. Może dwadzieścia przystanków zrobiliśmy od hali Szrenickiej, ale wbiegliśmy tu. Jestem zadowolony. Piotr, wyglądasz jak dziecko z przedszkola, które się nie potrafi w szatni ogarnąć.
<laughs> No tak jakoś mi się nałożyło. <laughs> Zbiegamy.
Znaczy ty biegniesz, ja już nie, ja już odpuszczam, pierdzielę.
Dawajcie, zbiegamy.
Nie, pierdzielę. W dół to gorzej.
Czekaj, bo tutaj kurde w drugą stronę.
Nawet drzwi nie możesz otworzyć, a ty chcesz biec. W każdym dorosłym jest odrobina, odrobina dziecka.
Wy tam pojechajcie, ja po prostu jadę.
Patrzcie, co mam. Wojtek mi pożyczył jabłuszko. Cisnę, cisnę.
Grzesiek jest tam, gdzie to drzewo. Tym się kończy, jak dorośli dostają zabawki dzieci.
Kamera The Cento Tour jest mega zmęczona, ale zadowolona. Mega, mega niedziela. Słuchajcie, kończymy powoli. Piotr coś tam nagrywa na, na swój kanał. Zapraszamy przy okazji. Piotr Małyniak dużo opowiada też o naszych wspólnych historiach decentoturowych. Na jego kanale znajdziecie też wspominki z zeszłego roku, których nie ma u nas na naszym kanale, ale u niego je znajdziecie.